Moi drodzy, dzisiaj usłyszymy trochę takich bardzo oryginalnych słów w tej Biblii interlinearnej, które dotyczą świętego Józefa i Maryi. Mam nadzieję, że one nas zainspirują i otworzą nas jeszcze bardziej na kwestię słuchania i rozeznawania. Także konkretne zaproszenie dzisiaj, no i wiele jeszcze innych pobocznych wątków, bo Duch Święty w taki sposób mówi, że zawsze pokazuje nam więcej niż, niż my możemy w ogóle pomyśleć, że jesteśmy w stanie usłyszeć. Ale najpierw, jak każdego dnia, idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, abyś Ty w swojej mocy i miłości przemieniał nas, pokazywał nam drogę, wskazywał, jak mamy Tobie ufać na każdym zakręcie naszego życia. Abyśmy potrafili Tobie ufać, bo Ty ufasz nam bez granic. Dlatego po raz kolejny ogłaszamy Ciebie jedynym Zbawicielem i Panem naszych serc. Napełniaj nas Duchem Świętym. Dawaj nam wzrastać. A w pięćset czterdziestym drugim punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy słowa. Chrystus znajduje się w centrum tego zgromadzenia ludzi w rodzinie Bożej. Zwołuje ich wokół siebie przez swoje słowa i znaki, które ukazują Królestwo Boże, oraz przez posłanie swoich uczniów. Urzeczywistni przyjście swego Królestwa przede wszystkim przez wielkie misterium swojej Paschy, śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Wszyscy ludzie powołani do tego zjednoczenia są powołani do tego zjednoczenia z Chrystusem. Dziękujemy Ci, Panie, za kolejne fragmenty przytoczone przez katechizm z Soboru Watykańskiego drugiego, z Konstytucji Lumen Gentium w punkcie piątym. Dzisiaj, Panie, także nasza społeczność przecież zbiera się w tylu kościołach, w różnych zakątkach świata, by te wszystkie intencje, które wpisujemy pod filmikiem zawsze środowym, Tobie przedstawić, bym ja mógł je złożyć na Twoim ołtarzu, włączając się w jedyną ofiarę, jaką Ty składasz. Amen. Posłuchajmy słowa. Zaś Jezusa Pomazańca narodzenie było takie. Zastawszy zaręczona matka jego Maria Józefowi, zanim zeszli się oni, znalazła się w łonie mającą z Ducha Świętego.
Józef zaś, mąż jej, sprawiedliwym będąc i nie chcąc jej wystawić na pokaz, postanowił skrycie oddalić ją. To zaś gdy on wymyślił, oto zwiastun Pana we śnie ukazał mu się, mówiąc: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć Marii, żony twej, co bowiem w niej zrodzone z Ducha Świętego. Urodził zaś syna i nazwiesz imię jego Jezus. On bowiem uratuje lud jego od grzechów ich. To zaś całe stało się, aby wypełniło się powiedziane, co powiedziane zostało przez Pana, przez proroka mówiącego: oto dziewica w łonie mieć będzie i urodzi syna i nazwą imię jego Emmanuel, to jest przetłumaczone Bóg z nami. I zbudziwszy się zaś Józef ze snu, uczynił, jak mu nakazał zwiastun, i przyjął żonę jego. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na szalenie lubię ten fragment i mam go zakreślony, w którym dwa słowa wybijają się na pierwszy plan. Pierwsze słowo to postanowił, a drugie wymyślił. Okazuje się, że to, co postanowimy i wymyślimy, czasem może być zupełnie nieadekwatne z wolą Bożą, pomimo tego, że Józef chciał jak najbardziej wypełnić wolę Bożą, bo przecież był takim człowiekiem, któremu zależało, jakby nie patrzeć na to, na tym, jaki jest Bóg, co robi Bóg. Więc to jest taki trochę policzek, powiedzielibyśmy po ludzku, no bo jak to on wymyślił, postanowił, a Bóg zmienia mu plany? Moi drodzy, Józef jest szalenie otwartym człowiekiem, dlatego że gdyby on był zawzięty, to nigdy by się nie stało to, co się stało. Józef z jednej strony, pomimo tego, że postanowił i wymyślił, to są dwa greckie słowa, które dokładnie są oddane w tym dzisiejszym fragmencie, one pokazują, że on jest w stanie przyjąć to, co mówi mu Bóg, kiedy jest przekonany, że to, co Bóg, to, co się dzieje w jego życiu, jest głosem Pana Boga lepszym od jego pomysłu i postanowienia. I tego dzisiaj się możemy nauczyć. Możemy iść na adorację ze swoim pomysłem i z tym, co postanowiliśmy. Ale jeżeli chcemy być jak Józef, to musimy wiedzieć, że po spotkaniu z aniołem w naszym śnie my możemy mieć zaproszenie do zmiany absolutnie całkowicie swojego życia i swojego, swojej drogi, po której będziemy szli. To jest pierwsza podpowiedź dla nas w kontekście dzisiejszego fragmentu, dzisiejszej Ewangelii. Natomiast druga rzecz, myślę, że zaciekawiająca wielu spośród nas i zadziwiająca, Pokazująca i dużo głębiej oddająca to zwiastowanie, <clears throat> a właściwie to, co się wtedy stało, ponieważ w jakiś sposób przedziwny to pozostanie no, dla nas tajemnicą. Nie jesteśmy w stanie do końca zrozumieć, jak Pan Bóg to zrobił, choć z drugiej strony no, Jego wszechmocy nie możemy nic ujmować, bo skoro jest wszechmocny, to może zrobić wszystko. Może zrobić tak, że u kogoś tam, gdzie są ręce, wyrosną nogi i odwrotnie. Zeszli się, zanim się zeszli, czyli po zaślubinach, jak czytaliśmy kilka tygodni temu Maryi i Józefa, znalazła się w łonie mającą. Nie wiem jak was, ale mnie bardzo przenika ten fragment i, i w ogóle e, ta podpowiedź e, słowa. Znalazła się w łonie mającą z Ducha Świętego. E, pomimo tego, że są to użyte inne słowa, może do których nie jesteśmy przyzwyczajeni, to te słowa, one bardzo wiele mówią. My musimy uzbroić się, jeszcze raz to powtórzę, w cierpliwość w kontekście nierozumienia wiel, wielu tajemnic Boga, które On przeprowadza na świecie. No i tak samo jest z Maryją. Jeżeli Jezus ma się urodzić, to nie jest to oczywiste wszystko, jak, dlaczego i po co w kontekście tego, jak to ma być właściwie, po co wiadomo, do zba- dla zbawienia, ale jakimi drogami, jakimi metodami. To jest, to jest to wyjście z takiego schematu, o którym mówi święty Augustyn, żebyśmy Boga nie kroili na miarę naszego umysłu, naszej, naszych, naszej percepcji, naszych możliwości poznawczych, jakichkolwiek innych. My Boga, Bogu mamy dać wolno, wolne działanie, nawet wtedy, kiedy przychodzimy do Niego i spodziewamy się jakiegoś działania w naszym życiu, to Słowo Boże mówi nam, że On chce działać, ale nie mówi nam, w jaki sposób zadziała, ponieważ jest w tym absolutnie wolny. Jest to dla nas szalenie piękne, szalenie ważne, pomocne. No i, i dzisiaj rodzi się pytanie, podsumowując, to zatem czego możemy się nauczyć? Czujności. To nie jest przypadek, że Jezus mówi: czuwajcie i módlcie się. Bo mm, yy, śmieliśmy się na kursie Paweł, na który was bardzo serdecznie zapraszam.
To są ostatnie momenty, żeby na ten kurs się zapisać, bo przecież chcemy, żeby ten kurs był w Mielnie, a właściwie w Unieściu nad samym morzem. Dobraliśmy tak czas, żeby jak najmniej urlopu trzeba było wziąć, bo wiele osób narzeka, że to długi kurs, jedenastodniowy, ale naprawdę warty. Dobraliśmy najlepszy ośrodek, jaki mogliśmy dobrać, żeby to był ośrodek nad samym morzem, łącznie z basenem, który, który jest kryty w tym ośrodku, z fantastycznym wyżywieniem. No ale po co? No po to, żebyśmy my w tym wszystkim jakoś konkretnie mogli też odpocząć. Wiem, że to duże słowa na kurs Paweł, ale wierzę, że będzie to dobry czas dla, dla wszystkich nas, zarówno tych prowadzących, całej ekipy prowadzącej, jak i tych, którzy będą w tym kursie uczestniczyć. A powiedziałem o tym kursie, bo na tym kursie jest dużo zaskoczeń i jeden z żołnierzy, który był na tym kursie, powiedział, no częsta zmiana decyzji świadczy o ciągłości dowodzenia. Właśnie tak. Tak trochę mamy patrzeć na rozeznawanie. Częsta zmiana decyzji świadczy o tym, że w ogóle mamy kontakt z bazą. Pamiętajmy, że nieprzyjaciel nasz, ten, który jest przeciwnikiem, on robi wszystko, żebyśmy tego kontaktu w ogóle nie mieli, albo żeby ten kontakt zaburzyć, nie? Żeby nam pomieszać. Czujcie się zaproszeni. Jeszcze raz dzisiaj podepnę pod filmikiem to zaproszenie na, na kurs, o którym dzisiaj wspomniałem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da, do zobaczenia jutro.